Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag czternastym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Soccer Superstar. Zapraszam was na profil Realu Post, link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeśli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie tu ponad osiemdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi celem subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Słuchajcie, dzisiaj dojdę do końca tej gry, do siódmego sezonu. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No to dziesięć meczy dzisiaj muszę zagrać. No niestety. Gram teraz przeciwko Warszawie Biel. Czy wygram, czy nie? Zobaczymy. O, wygrywam, super. Podanie tutaj. Ciekawe, czy Puchar Ligi zdobędę. Dawno nie gram w tą grę, już jakieś pięć sześć dni, no prawie tydzień można powiedzieć. Teraz podanie tutaj, dobrze. Jest też Wimbledon, więc mogę się skupić na Wimbledonie. O! Dobrze. Jest! dwa do zera prowadzę z Warszawą Biel. Czy będzie wstrzymanie i będzie reklama? Nie, nie będzie wstrzymanie. Jest dwa do dwóch. Nie, no szkoda. Wróciłem do was z powrotem. Nie wierzę, znowu to samo. Teraz, może teraz. No nie. Teraz muszę się skupić. No nie. Ja wierzę. Już wróciłem do was z powrotem. No i co tu teraz mam zrobić? Nie! Zawsze jak tutaj uderzam, to on musi wejść mi w strzał. Kurde. No to chyba jeszcze raz od nowa muszę zacząć. Już mam dosyć tych reklam. No już mam dosyć tych reklam, po cholera one są. Dobrze, tutaj podanie. Jest dobre podanie. Może teraz. Dobrze, w końcu. dwa do zera. Ale jeszcze kolejna akcja została.
Jest! trzy do dwóch! No w końcu strzeliłem, bo ileż można było odbijać i odbijać tą piłkę w nieskończoność. Wygrałem puchar, zobaczcie. sto jedenasty. sto jedenasty poziom. dwunasty poziom. sto dwunasty poziom. Przeciwko Gliwiczanom teraz gram jako mistrz Polski. Dobra, tutaj podanie. Jest! jeden do zera, dobitka i jeden do zera. Jako mistrz Polski mogę robić wszystko. Jakbym tego nie strzelił, to po prostu to by były jaja. Jakbym tego nie strzelił. dwa jeden prowadzę. Tutaj podanie. Strzel, strzel. Dobrze, trzy do jednego. Jako mistrz Polski mogę robić wszystko, ale za granicą to jestem trochę słabszy, niestety, przykro mi. I kolejny puchar wygrałem, czempion. Jako czempion zostałem czempionem Polski. Jestem mistrzem Polski, moi drodzy widzowie, więc uważajcie, z kim gracie i zadzieracie. Lecimy dalej. Gra i trening. A, to tylko trening. Tak, podanie tutaj. Na treningu. Potężne. Dobrze, podanie tutaj. Teraz tu. Dobrze, podanie tutaj. Do tych, którzy są w mojej drużynie. Trzeba podawać i strzelać. Brawo. Wygrałem. Trening również zaliczony, sto trzynasty poziom, a sto czternasty poziom to pewnie również trening. Nie, puchar międzynarodowy, faza grupowa. Z Meksykiem gram. Powinienem wygrać, bo Meksyk nie jest taki dobry, ale nie, przegrywam trzy do zera, no szkoda. Nie mogę odrobić to, co trzeba. Jest jeden do trzech. Brawo. Nie wygram, ale liczę, że chociaż tutaj przegram mniej.
Nie tak, nie tak.
All the pressure's on the manager's side now.
Jeszcze raz. Jestem tutaj znów, widzowie. Dobrze, podanie tutaj. Już jak do mnie dochodził jeden z piłkarzy Meksyku. Proszę bardzo. Podanie tutaj. Podanie tutaj. I strzał. Ale kontrę im zrobiłem. trzy do dwóch przynajmniej przegrywam. A zaraz może być nawet trzy do trzech. Nie no, niesamowity gol. zero do trzech na trzy do trzech. No brawo, super. Przynajmniej remis, a nie porażka. Ło, to przynajmniej cieszę się, że coś zdobyłem. Kolejna układanka ułożona bez problemu. Graj. Międzynarodowe puchar, faza grupowa przeciwko Chorwacji u siebie gram. Dobrze. W ostatniej chwili. No niestety. Tutaj, podaj tutaj. Jak nawet z Meksykiem zremisowałem trzy do trzech, to ciekawe, co zrobię z Chorwacją. Tak, tak, o to chodzi. jeden do zera. Sensacja staje się faktem. Sensacyjnie na razie prowadzę, ale teraz jest już remis. jeden do jednego. Nie, niestety. Dobra, podaj tu. No podaj! Dlaczego? Nie. Nie wierzę. Teraz nie wstrzymuję, pierdzielę, nie wstrzymuję. Dobra. X-a muszę wziąć, bo nie wytrzymam. Wracamy tu z powrotem. Teraz to podanie. To podanie. Ciągle o nogi muszą się ocierać te piłki. Ta piłka ciągle się ociera o czyjeś nogi. No nie, nie wytrzymam, jaki jestem wkurzony. Dobra. Tutaj perfekcyjnie strzeliłem gola, ale przy tym drugim podaniu to nie wiem, co zrobię.
Jest. Tak, o to chodzi. I dwa do jednego prowadzę, no w końcu. A kolejne na spokojnie muszę rozegrać, żeby nie było, że znowu ktoś mi coś chce zabrać. Jest! trzy do dwóch. Czy wygrałem? Tak, wygrałem! Tylko trzy akcje wystarczyły do ukończenia i proszę. trzy do dwóch wygrywam. Brawo. Teraz odbieram w torbie to, co chcę tutaj mieć. Wylosowałem właśnie to. Proszę bardzo. Teraz przeciwko Kamerunowi gram. Zremisowałem z Meksykiem trzy do trzech, wygram z Chorwacją trzy do dwóch, to z Kamerunem też coś zrobię. Jest. jeden do zera na wyjeździe przeciwko Kamerunowi wygrywam. I proszę bardzo, koniec meczu. Bo mówię wam, piłka nożna to moje oczko w głowie. Ja bardzo lubię piłkę nożną i takie tam, tylko czasami trochę się denerwuję przy tych uderzeniach i takie tam, u Belgia. Belgia jest bardzo, ale to bardzo mocna. Ale dobrą serię tworzę. To na razie jest wszystko ok. Zaraz mogę strzelić bramkę Belgii. Jest! jeden do zera. Nic nie mogli zrobić. Podanie tutaj. Podanie tutaj. Tak, tutaj. dwa do zera prowadzę przeciwko Belgii. No to już na pewno będzie sensacja. I zobaczcie, wygrałem sensacyjnie przeciwko Belgii na wyjeździe dwa do zera. Teraz będę grał przeciwko komu? Kolejny mecz u siebie przeciwko Chorwacji. To będzie rewanż za tamtą porażkę. Proszę bardzo. Dobrze, opanuj piłkę, opanuj. Jest! trzy do dwóch. Na razie nic nie mogą ze mną zrobić gracze Chorwacji. Ale zaraz pewnie coś szykują, więc nie będzie mi tak łatwo. Proszę bardzo. Podanie tutaj. Tutaj nie ma spalonego. Dobrze. No niechcący, niechcący. Nie wstrzymuję. Postanowiłem, że tego nie wstrzymuję, bo to zupełnie inna reklama jest z puzzlami.
No, z puzzlami to ja teraz nie wstrzymuję. Zaraz pewnie będzie koniec filmiku, ale jeszcze coś muszę tutaj ogarnąć. Jest! I to jeszcze z ostrego kąta strzeliłem. Nie no, to, to już jest wielki szacun, widzowie. To już wstrzymam. I wygrałem rewanż cztery do dwóch. Teraz będę grał przeciwko Francji. Nie. Francja to jest jedna z lepszych drużyn. To nie ma co liczyć tutaj na zwycięstwo, ale strzelam gola na jeden do zera i prowadzę sensacyjnie z Francją. Czy to już będzie koniec? Nie, jest jeden do jednego. Spalone, spalone. <laughs> Nawet nie wiedziałem, że będzie spalone.
All the pressure's on the manager's side now.
No jak jeszcze przeciwko Francji wygram, to to będzie coś niesamowitego. O, wstrzymuję. Wróciłem do was tutaj z powrotem. O, takie podanie se wymarzyłem. Proszę bardzo, podaję tutaj z powrotem i tutaj znowu. Teraz strzał. Nie. Jeszcze to wybronił skurczybyk jeden. Ty. A no tak, widzowie, sorry, ja strzelam poniżej, a powinienem powyżej strzelać. Mój błąd, sorry. Strzelałem powyżej, a tu nic. A może trzeba podać tutaj? O, tak. Od razu, bo by mi ktoś jeszcze zabrał. Nie wierzę. Nie mów, że to obroni. Nie obronił! Jest gol z dobitki.
Wow, it's a clear offside position.
Wow, wygrałem dwa do jednego z Francją, brawo.
What would you do if you were the referee?
No i spójrzcie na to, widzowie. Coś niesamowitego. Z mistrzem świata wygrałem i teraz ostatni mecz mi został. Kolejny puzzle ułożony. Teraz będę grał przeciwko, nieważne komu. Ważne, żebym wygrał i tyle. Graj. Proszę bardzo. O, Hiszpania. Teraz gram przeciwko Hiszpanii. Hiszpania niestety wygrywa. Hiszpania zawsze była dobra w pucharze.
Ech. Szkoda, Hiszpania zdobędzie ten puchar, ale ile ja już pucharów zdobyłem. Wygrałem z Francją, z Belgią, z Chorwacją, a z Hiszpanią no nawet nie ma takiej opcji, bo zobaczcie, ile są prowadzą z nami. dwa do jednego, o jest dwa do dwóch. Karne. No niestety miałem to obronić przecież, a nie obroniłem, więc co? Ta, jestem gotowy teraz. No niechcący, niechcący. I znowu reklama, kurde. Od nowa wszystko muszę zaczynać. Proszę bardzo, tutaj podanie. O, już jaki długi filmik mam. Trudno, muszę coś z tym zrobić i tyle. On odsuwał się, odsuwał się bramkarzem, brawo. Gotowy. Jest obrona. Jest! trzy do dwóch. Niemożliwe, żebym jeszcze i puchar zdobył. Nawet taka Hiszpania nic mi nie zrobiła. Zobaczcie! Zdobywam puchar czempionów. Nawet taka Hiszpania mnie nie pokonała. Brawo. Będzie tu odebranie tych e, przedmiotów i takie tam. I widzimy się już w nowym sezonie, w nowym klubie. Powiedzmy w Londynie, w B R, Anglia. Wybieram numer sześć. Niech będzie numer sześć. Jako Paweł Londyn. Podpisałem kontrakt z Londynem, więc teraz nowy odcinek dopiero będzie, jak będę grał w Londynie. A na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z szóstego sezonu w Super Soccer Star. To wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, pa, pa.